To jak to miało być z tymi miejscówkami nocą?
No tutaj jest jak na razie spoko droga.
Spoko droga.
Zakładamy, że jutro będą balony. Ale są też pewne plusy wjeżdżania o takiej gównianej porze na miejscówkę. Wstajesz rano i się zastanawiasz, jaki będzie widok.
Niespodzianka.
No, bo w sumie, jak widzieliście, nic nie widać. No ale zaraz zobaczymy, co nas obudziło. No, całkiem spoko. Co prawda balonów rano nie było, jeszcze jutro mamy okazję, żeby je zobaczyć. Chociaż marne są na to szanse, jak sprawdzaliśmy warunki pogodowe. No ale co, pogodę i tak mamy super. Tak na dobrą sprawę nie ma deszczu, słońce świeci, także nic, tylko trzeba iść, zobaczyć te skałki, co tutaj są.
Widzisz tam domek?
Po takich górkach to się fajnie biega. I takie domki mieli. No, nawet sporo miejsca tutaj. O, tam jest nawet jakieś wejście. No spore to. Spore.
Widać, że nad nami coś jeszcze jest. Nie bardzo jest jak wejść.
Ale czas, co?
No.
Ty wykuć CHT.
A to na takie miękkie to nie wygląda. Spokojnie kilka osób by się tutaj zmieściło. Albo nawet kilkanaście. No robią wrażenie te chatki. I też wentylacja, ale tu akurat z zablokowanym kamieniem. Pewnie kiedyś się osunie.
Ładnie takie filary porobione.
A tu jeszcze jakieś malowidła są, ale to wątpię, żeby to były ichniejsze.
Ale wiesz co, jak patrzyłam na zdjęcia, jak one tak podobnie wyglądały, nie? Chyba że są odświeżone.
To trochę jak groby wygląda.
To jakiś kościół musiał być,
Tu bez kitu kaplica, nie? Powykuwane wszystko.
ludzie, którzy tutaj mieszkali, oni żyli z upraw winorośli i z hodowli koni. Te winorośla bardzo dobrze tu rosły, bo na tej wulkanicznej ziemi miały dobre warunki. Teraz widać dużo tych krzaków jeszcze. Ja nie wiem, czy one na wiosnę zakwitną, czy później będą z tego winogrona. Ale Kapadocja już teraz nie żyje z uprawy winorośli, winogron, tylko no, z turystyki. A koniki tu jeżdżą tylko z turystami. <laughs>
Drugi dzień, pogoda dzisiaj nie zachwyca. No ale zima w sumie.
Nie jest tak źle. Nie pada.
Dobrze, że w ogóle mamy możliwość, żeby się tutaj przejść. No właśnie, przejście, bo wiele osób twierdzi, że tutaj trzeba balonem latać, tymi samochodami jeździć. I tak na dobrą sprawę to wystarczy sobie tutaj przyjechać i sobie pochodzić po tych górach, poodczuwać to, co tutaj jest, bo jest naprawdę rewelacyjnie. Jak ktoś lubi takie górskie szlaki, to...
To nawet nie takie górskie szlaki, no bo tu nie ma jakichś dużych przewyższeń, ale jak się zejdzie...
Ale są skały.
No są skały właśnie, te formacje skalne robią największe wrażenie.
No w każdym bądź razie ja jestem zachwycony.
Ja też.
Przepięknie.
<laughs> Przestań już.
Wczoraj byliśmy o tam, a dzisiaj idziemy o tam.
W jakich dolinach byliśmy? Wczoraj byliśmy w Dolinie Miłości, wczoraj w Dolinie Miłości
No w dwóch albo w trzech byliśmy w dolinach wczoraj.
i jak ta druga dolina?
Nie pamiętam. Dolina Mieczy.
Sword, tak?
No mieczy.
O, Dolina Mieczy, a teraz idziemy do Doliny Różowej.
I Czerwonej. I do jakiegoś super kościoła. Zobaczymy, gdzie dojdziemy.
No właśnie.
Bo wiecie, nizinny człowiek, nie? Przecież na mapie jakieś strzałka to można przejść. No i wczoraj tak na dobrą sprawę to więcej energii zużyliśmy na moim wyszukiwaniu skrótów niż na chodzeniu. No co, no tak to.
Trzymajcie się wytyczonych szlaków w każdym razie.
Tak to jest. Tutaj jest dużo szybciej po szlaku niż tak po górach. No ale przynajmniej był fan. Można zobaczyć, jak to się kruszy, jaką to ma strukturę. Całe obsypane.
Dlatego tych domów tyle pobudowali.
No tak.
Bo to łatwo było.
Cofam to, co powiedziałam. Tu jest jak w górach. Pokaż, po czym kazałeś mi się wspinać.
No ale daliśmy radę. Nie było tak źle.
No nie, ale jest jak w górach. Można się powspinać.
Ale widoki jakie za to.
Coś pięknego.
I co, warto się wspinać?
No warto. Pot wylany nie poszedł na marne. Dobrze, to już końcówka wspinaczki.
Miejmy nadzieję.
Warto się wspinać.
To właśnie to, co wam mówiliśmy. Tu wystarczy pochodzić po prostu.
Nie ma potrzeby chodzić po tych płatnych miejscach. Fajnie tu się tak zgubić i się poszwendać.
W sumie na te płatne miejsca też kiedyś tu przyjedziemy, bo tak postanowiliśmy, że na pewno się pojawimy. W Turcji to na bank i na bank w Kapadocji, jak będą balony, nie?
No jak troszeczkę będzie cieplej. Nie latem na pewno, ale na wiosnę może się uda.
A tak naprawdę jakichś potężnych odległości też nie robimy, bo busa mamy... O kurde, nie.
Nawet go widać, nie?
No stąd go widać.
No.
O, tam jest bus.
Tylko tam pomiędzy nami a busem jest jeszcze taka dolina, wąwóz. Pięknie jest, naprawdę. I można pochodzić sobie po tych wydrążonych domkach. I są i kościoły, naprawdę z takimi wyrzeźbionymi, nie wiem, czy nagrywałeś, tym sufitem takim wyrzeźbionym.
Nagrywałem, no.
I krzyże są wykłute też. No pięknie to wygląda.
I chodzi się jak chce, gdzie się chce, samemu w sumie.
Tak, jest pusto, nie wiem, no przynajmniej teraz, nie?
Przynajmniej teraz, no nie wiadomo jak to w sezonie.
Pewnie więcej ludzi, ale teraz trafiają się jakieś takie wycieczki kładami albo na konikach, ale tak w sumie bardzo mało spotkaliśmy takich osób łażących, nie? Nie wiem, czy...
No i co ciekawe, co dolina to wygląda inaczej, nie?
Tak. A tych dolinek jest mnóstwo tutaj. No my jesteśmy tylko tutaj na tym obszarze, ale podejrzewam, że kawałek dalej jest jeszcze jakaś dolina.
Pewnie tak.
Do wyboru, do koloru. Do koloru w dosłownym znaczeniu tego słowa. <laughs> Jest czerwono, różowo, zielono, żółto. Niesamowite. Niesamowite, że możemy być w takim miejscu.
Moments pass, make this one count. Untied. You're so good at dragging your.
Down. Why? Well, there ain't much time left to figure things out. Deep underneath all the layers of your doubts, there's a heart gone out of rhythm in despair. Held underwater, fight for air. Breathe in, breathe out. Hey, come, come, come alive. Breathe in, breathe out. Look at the colors, colors, colors around.
No jaki kibel? A, tam jest kibel. Nie, no ale widok taki nie najgorszy.
Nie, no słabiutki.
Mieli fantazję, nie ma co. Ciekawe, czemu wszystkie postacie są wydropane.
Jakie?
Wydropane są wszystkie te postacie.
Mi się chyba zniszczyły. To rzeczywiście tak dziwnie wdrapane to, nie?
No wszystkie twarze wydropane, nie?
Nie wszystkie. Jezus jest. Tu też jacyś są. Tylko ci tutaj.
No, ciekawe, ile to ma lat.
Nie było nam dane zobaczyć balonów, ale nie ubolewamy, bo pewnie jeszcze kiedyś zobaczymy. Ale zobaczyliśmy za to bardzo dużo placów, z których startują balony, <laughs> tak jak na przykład ten.
No, z balonów to tyle.
Ale nie tylko dla balonów warto tutaj przyjechać.
Te szlaki, te doliny są bardzo zróżnicowane. Naprawdę jest co robić, nie ma nudy. Raz się wchodzi tunelami, raz między skałami, raz między drzewami, po błocie, po potokach.
I co jest fajne, to te szlaki, one są dosyć łatwe. W sensie takim, że nie trzeba tutaj iść 15-20 km, tylko można sobie rundki robić po 5-6 km, także spokojnie dla każdego jest do przejścia, a widoki każdej doliny są po prostu inne.
A jeszcze jakby chcieli zaglądać do tych wszystkich jaskiń, <laughs> to chyba życia by zabrakło.
Zdecydowanie. Kapadocja żegna nas deszczową pogodą, ale miejscówka bardzo spoko. Wrzucimy namiary do opisu. No a my musimy zawijać i tak wykorzystaliśmy okno pogodowe, które trwało jeden dzień dłużej niż miało trwać. Dzisiaj w nocy ma tutaj zacząć padać śnieg, dlatego zawijamy w stronę ciepła. I nawet jest jednopsowy komitet pożegnalny.
No i co? Jedziemy w stronę słońca. I tak mieliśmy dużo szczęścia, że mogliśmy sobie tutaj pochodzić, mimo takich złych prognoz i w sumie no nie wiedzieliśmy do końca, czy przyjedziemy tutaj, czy nie, no bo nie zapowiadało się to najlepiej, ale to był bardzo dobry pomysł. Nasyciliśmy oczy pięknymi widokami, mam nadzieję, że wy też. No i co, dzięki, że z nami byliście i widzimy się w kolejnym odcinku.
Po balony kiedyś tu jeszcze wrócimy.
Cześć!
Moments pass, make this one count. Untie. You're so good at dragging yourself down. Why? Well, there ain't much time left to figure things out.